Cześć, ja jestem Neksu i witam Cię w kolejnym odcinku strasznych paranormalnych nagrań. Od kilku dni na Twitterze, jak i innych mediach społecznościowych krąży nagranie opublikowane przez użytkownika Jack Siliti i przedstawia niepokojący incydent, który miał miejsce trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na pokładzie lotu H U siedem sześć zero trzy linii lotniczych Hainan Airlines, zgodnie z oświadczeniem, pasażer klasy ekonomicznej wpadł w szał. W momencie, gdy samolot zaczął ruszać, podbiegł do przednich drzwi i próbował je otworzyć, powodując tym zamieszanie. Niestety samolot musiał być kołowany z powrotem do terminala i ostatecznie został odwołany. Współpasażer I opowiada o dziwacznej serii wydarzeń, które rozegrały się około dwudziestej pierwszej, gdy samolot startował. Mężczyzna z tylniego miejsca nagle wyskoczył do przednich drzwi kabiny, histerycznie krzycząc: samolot się rozbije, nadchodzi śmierć. Wygląda na to, że próbował otworzyć drzwi, ale został powstrzymany. Szczególnie dziwne jest to, że mężczyzna twierdzi, że został uwięziony w pętli czasowej. Według materiału na Twitterze wykrzykuje, że przeżył już ten scenariusz pięć razy, z których każdy kończy się katastrofą samolotu i śmiercią wszystkich na pokładzie. Mimo alarmującego ostrzeżenia, wszyscy, którzy chcą żyć, natychmiast wysiadają z samolotu. Nigdy nie precyzuje natury zbliżającej się katastrofy. Biuro Bezpieczeństwa Lotniska wydało oświadczenie potwierdzając incydent i późniejsze zaangażowanie policji. Dwudziestopięcioletni pasażer o imieniu H został zatrzymany do wyjaśnienia. Wstępne ustalenia wskazywały na nieprawidłowy stan psychiczny, który doprowadził do przeniesienia go do placówki w celu dalszych badań. Do dnia dzisiejszego nie ma żadnych nowych informacji na temat tego dziwnego incydentu. Użytkownik TikToka WinPix opublikował kolejne nagranie na swoim profilu. Po wcześniejszym uchwyceniu rzekomo paranormalnych zjawisk we własnym domu, został zaproszony do zbadania lokalnej restauracji w renowacji, która słynie z upiornych wydarzeń. W filmie WinPix eksploruje pozornie zwykły lokal.
Oh, it's cold right here.
See that over here?
Ale atmosfera robi się coraz bardziej przerażająca, gdy mężczyzna wchodzi na drugie piętro.
Oh wow, it, it is really cold right here. What was that?
Kamera rejestruje dziwny cień czający się w rogu sąsiedniego pokoju.
No.
Wstrząśnięty mężczyzna wydaje się, że nie wie, co ma robić dalej.
Oh my God, dude.
Jakby to spotkanie nie było wystarczająco straszne, w filmie kryje się jeszcze jeden mały, ale przerażający szczegół. Na samym początku widzimy, jak mężczyzna przechodzi obok kuchni. Jeśli przyjrzysz się uważnie, możesz zobaczyć twarz małego dziecka wyglądającego przez okno. Zarówno postać cienia, jak i upiorna twarz dziecka sprawiają, że nawiedzona reputacja restauracji zdaje się zyskiwać na wiarygodności. Pozostaje jednak pytanie, czy ta posiadłość jest naprawdę nawiedzona, czy też te dziwne obserwacje są tylko mistyfikacją. Użytkownik TikToka Diego Spicecress, który nieraz gościł na tym kanale, niedawno opublikował nowe nagranie, które dość szybko stało się viralem. Film przedstawia Diego i jego żonę w miejscowym kościele, gdzie natrafili na mrożące krew w żyłach zjawisko. Początkowo jest to dość trudne do zobaczenia, ale jeśli przybliżymy i zwolnimy nagranie, możemy zobaczyć, że posąg sam mruga. Ikonografia religijna i zjawiska nadprzyrodzone mają długą i przeplatającą się historię. Doniesienia o statuach wykonujących ludzkie czynności nie są nowe i przez wieki budziły zarówno wiarę, jak i sceptycyzm. Na całym świecie zgłaszano przypadki płaczących lub krwawiących posągów, często wywołując intensywne debaty i dochodzenia. Być może jedna z najpopularniejszych dotyczy posągów Matki Boskiej, podobno płaczącej krwią. Te obserwacje zostały opisane w różnych częściach świata, często przyciągając powszechną uwagę, a nawet pielgrzymki. Zjawisko ożywających posągów religijnych, jak w przypadku filmu na TikToku, często wywołuje różne reakcje. Sceptycy dość często wskazują na ludzką manipulację lub przyczyny naturalne. Wierzący postrzegają je jako cuda lub boskie przesłania.
Jak myślisz, czy rzeczywiście może to być boskie zjawisko? Sztuczka światła, a może po prostu zwykłe efekty specjalne? Daj znać w komentarzu. W historycznym momencie, który przyciągnął uwagę świata, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, trzech świadków stanęło przed kongresem, aby podzielić się swoimi doświadczeniami z niezidentyfikowanymi obiektami latającymi. Świadkowie, w tym były pilot marynarki wojennej, emerytowany dowódca marynarki wojennej i były urzędnik społeczności wywiadowczej, zeznawali o tajemniczych obiektach napotykanych w powietrzu, częstych obserwacjach pilotów i rzekomym tajnym programie rządowym obejmujący odzyskane statki kosmiczne obcych. Były pilot marynarki wojennej i emerytowany dowódca marynarki wojennej David Fravor opowiedział o swoim spotkaniu z dziwnym obiektem, który unosił się tuż nad oceanem, tylko po to, by przyspieszyć i nagle zniknąć, gdy manewrował swoim odrzutowcem.
As we proceeded to the west, the air controller was counting down the range to an object that we were going to, and we were unaware of what we were going to see when we arrived. There, uh, the controller had told us that these objects uh, had been observed for over two weeks, coming down from over eighty thousand feet, rapidly descending to twenty thousand feet, hanging out for hours, and then going straight back up. For those who don't realize, above eighty thousand feet is space. All four of us, because we were in F eighteen Fs, so we had pilots and Wizzo in the back seat, looked down a small, saw a white tic-tac object with a longitudinal axis pointing north-south and moving very abruptly over the water like a ping pong ball. We continued down another two hundred seventy degrees nose low where the tic-tac, or we considered two hundred seventy degrees to where, the, and we went nose low to where the tic-tac would have been. As we pulled nose onto the object within about a half mile of it, it rapidly accelerated in front of us and disappeared. Our wingman, roughly eight thousand feet above us, lost contact also.
Jednak najbardziej poruszające zeznania pochodziły od byłego oficera wywiadu wojskowego, Davida Gruscha. Twierdzi on, że rząd U S A spędził dziesięciolecia na tajnych operacjach odzyskiwania rozbitych tajemniczych pojazdów pochodzenia innego niż ludzkiego. Według niego rząd próbował nawet odtworzyć niektóre z tych nieziemskich technologii. Posłuchaj, jak David opisuje zespół odzyskujący nieludzkie substancje biologiczne.
If you believe we have crashed craft, uh, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft?
As I've stated publicly already in my News Nation interview, uh, biologics came with some of these recoveries, yeah.
Were they, I guess, human or non-human biologics?
Non-human, and that was the assessment of people uh, with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program.
Kontynuując, opisuje swoje osobiste spotkania jako niepokojące.
Uh, I can't get into the specifics in a, an open environment, but at least the activity that I personally witnessed, and I have to be very careful here because uh, you don't, you know, they tell you never to acknowledge tradecraft, right? So what I personally witnessed myself and my wife was very disturbing.
Pentagon odrzucił te twierdzenia, uzasadniając je jako bezpodstawne. Grusch twierdzi, że rząd U S A dowiedział się o nieludzkiej inteligencji już w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Przyznał, że znał osoby posiadające bezpośrednią wiedzę na temat nieludzkich jednostek, ale nie mógł publicznie ujawnić ich nazwisk. Twierdził, że wiele informacji dotyczących inicjacji i autoryzacji rzekomego programu jest tajna. Przesłuchanie w kongresie przeprowadzone przez Podkomisję do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego wzbudziło dość duże zainteresowanie. Niektórzy wyrazili chęć spotkania się za zamkniętymi drzwiami z Gruschem i innymi urzędnikami w zabezpieczonych obiektach, aby dowiedzieć się więcej. Grusch zgodził się dostarczyć listę osób do przyszłych przesłuchań, wskazując na złożoną sieć wiedzy w rządzie. Zeznania, choć są przełomowe, spotkały się z mieszanymi reakcjami. Sceptycy wskazywali na brak konkretnych dowodów, podczas gdy inni zwracali uwagę na ograniczenia narzucane przez informacje niejawne. Ujawnienie takich informacji mogłoby doprowadzić do surowych kar, w tym pozbawienia wolności, ograniczając to, co świadkowie mogliby faktycznie ujawnić. Pomimo niepewności, to przesłuchanie stanowi ważny punkt w dążeniu do wiedzy o nieznanym. Było to drugie przesłuchanie w kongresie w sprawie U F O, po ponad pół wieku bez przesłuchań. Gotowość świadka do postawienia swojej wiarygodności na szali, na tak publicznym forum, jest świadectwem ich przekonania.
The object, described as a dark gray or a black cube inside of a clear sphere, came within fifty feet of the lead aircraft and was estimated to be five to fifteen feet in diameter.
Zeznania wywołały ponowne zainteresowanie opinii publicznej i debatę dotyczącą życia pozaziemskiego. Jednakże do czasu odtajnienia odpowiednich dokumentów opinia publiczna może tylko spekulować na temat życia pozaziemskiego. Rozwój wydarzeń w nadchodzących latach zadecyduje, czy te przesłuchania zostaną zapamiętane jako pierwsze kroki w kierunku przełomowego odkrycia, czy po prostu to kolejny rozdział w teoriach spiskowych o U F O.
As I've stated publicly already in my News Nation interview, uh, biologics came with some of these recoveries, yeah.
Were they, I guess, human or non-human biologics?
Non-human, and that was the assessment of people, uh, with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program.